Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę obiecaną drugą metodę rozwiązywania równań kwadratowych. W poprzednim filmiku pokazywałam, w jaki sposób rozwiązać równanie kwadratowe, wyznaczając deltę, ale mówiłam też, że są inne metody rozwiązywania takich równań, być może dla niektórych okażą się łatwiejsze. I właśnie teraz je pokażę. Mam tutaj taki przykład. 3x kwadrat dodać 6x równa się 0. Zauważmy, że to jest taka niepełna postać funkcji kwadratowej. Oczywiście jest to funkcja kwadratowa, bo mamy x kwadrat, ale jak ją teraz rozwiązać, nie wyznaczając delty? Możemy tutaj wyciągnąć coś po prostu przed nawias. Dla 3x kwadrat i 6x co my będziemy mogli wyciągnąć przed nawias? Dla trójki i dla szóstki możemy wyciągnąć 3, bo obie te liczby podzielą się przez 3, a dla x kwadrat i dla x wyciągniemy sobie x. No to co nam zostanie? 3x kwadrat podzielone na te 3x to zostanie nam x, dodać i 6x podzielone na 3x to jest 2. No i proszę bardzo, mamy taką postać iloczynową. A więc teraz sprawdzamy, kiedy iloczyn dwóch liczb jest równy 0. Wtedy, gdy ta pierwsza liczba będzie równa 0, albo ta druga liczba będzie równa 0. No to w takim razie trzeba przyrównać te obie części, obie liczby do zera. Czyli 3x równa się 0 i x dodać 2 równa się 0. I proszę bardzo, z takiego równania kwadratowego powstały nam dwa takie łatwiutkie do rozwiązania równania liniowe. Rozwiązuję to pierwsze równanie, czyli żeby wyznaczyć x, trzeba podzielić obustronnie przez 3, zatem x równa się 0. A tutaj niewiadome zostawiamy po lewej stronie, a liczby przenosimy na drugą stronę, pamiętając o tym, że jak przenosimy na drugą stronę, to zmieniamy nasz znak na przeciwny. I mamy tutaj nasze rozwiązania x równe 0 i x równe minus 2. No to zobaczmy drugi przykład. Na początek trzeba wszystko przenieść na lewą stronę, czyli przyrównujemy nasze równanie do zera. 36x kwadrat odjąć 6x równa się 0. No to znowu mamy tutaj dwa składniki, no to patrzymy, co możemy wyciągnąć przed nawias, czyli znowu szukamy tych wspólnych dzielników dla tych dwóch liczb. Dla 36 i dla 6 można wyciągnąć szóstkę, a dla x kwadrat i dla x wyciągniemy sobie x. No to co będzie w środku? 36x kwadrat podzielone na 6x to jest 6x. Odjąć i 6x podzielone na 6x to jest 1.
No to teraz znowu obie te części przyrównujemy do zera, czyli 6x równa się 0 i 6x odjąć 1 równa się 0. No to tutaj dzielimy obustronnie przez 6, czyli x równa się 0, a z tej części 6x równa się 1. No to teraz, żeby wyliczyć x, musimy się pozbyć szóstki, a więc dzielimy przez 6, czyli x równa się 1 szósta. Zobaczmy, co mamy dalej. Bardzo podobny przykład do poprzednich, czyli znowu tutaj wyciągamy coś przed nawias. Dla pierwiastek z 2 i dla pierwiastka z 8 wyciągniemy sobie pierwiastek z 2, a dla x kwadrat i x znowu powtarza się x w jednej i w drugiej części. Czyli co, jak tutaj pierwiastek z 2x kwadrat podzielimy przez pierwiastek z 2x, to zostanie nam x, a jak pierwiastek z 8x podzielimy przez pierwiastek z 2x, to po prostu zostanie pierwiastek z 4. No to znowu obydwie części przyrównujemy do zera. Pierwiastek z 2x równa się 0 i x odjąć pierwiastek z 4 równa się 0, czyli x równa się pierwiastek z 4, czyli x równa się 2. A tutaj dzielimy obustronnie przez pierwiastek z 2, czyli x po prostu równa się 0, czyli nasze jedno rozwiązanie i nasze drugie rozwiązanie. Teraz mamy 16x kwadrat odjąć 25 równa się 0, czyli tutaj w tym drugim składniku brakuje jakby nam x. Takie równanie możemy znowu rozwiązać na dwa sposoby. Jak ktoś zauważy, że tu jest wzór skróconego mnożenia, to można sobie zrobić postać iloczynową. Jaki tu będzie wzór skróconego mnożenia? Ja szybciutko tutaj przypomnę. A kwadrat odjąć b kwadrat, czyli to jest ta postać, to jest a odjąć b razy a dodać b. Czyli z tych dwóch składników my możemy sobie zrobić po prostu postać iloczynową. W jaki sposób? Wyciągając pierwiastek najpierw z tej pierwszej liczby, a później z tej drugiej. Czyli pierwiastek z 16x kwadrat to jest 4x, odjąć pierwiastek z 25, czyli 5. I teraz dokładnie te same liczby w nawiasie, tylko ze zmienionym znakiem będzie dodać 5, równa się 0. Zatem otrzymaliśmy znowu naszą postać iloczynową, tak jak w tych przykładach poprzednich, czyli obydwie te części, obydwa te nawiasy przyrównujemy do zera.
Czyli 4x odjąć 5 równa się 0 i 4x dodać 5 równa się 0. No i rozwiązujemy pierwsze i drugie równanie, czyli 4x równa się 5. Żeby wyznaczyć x dzielimy przez 4, zatem x równa się 5 czwartych. A tu 4x będzie równe minus 5 po przeniesieniu na drugą stronę. Znowu dzielimy przez 4, czyli x jest równe minus 5 czwartych. Jeszcze jeden sposób pokażę rozwiązania takiego równania. 16x kwadrat odjąć 25 równe 0. Jeżeli ktoś nie zapamięta, że tutaj można stworzyć właśnie taką postać iloczynową, że to jest wzór skróconego mnożenia, to można to po prostu rozwiązać jak takie zwykłe równanie. Niewiadome zostawiamy po jednej stronie, czyli po naszej lewej, a wiadome liczby przenosimy na prawą stronę. No to żeby wyznaczyć tego naszego x, musimy się teraz pozbyć szesnastki. Jakim działaniem? Działaniem odwrotnym, czyli dzielimy przez 16. I co otrzymamy? Otrzymamy x kwadrat jest równe 25 szesnastych. No to teraz chcemy się pozbyć kwadratu. W jaki sposób pozbędziemy się kwadratu? Kwadratu pozbędziemy się pierwiastkując obydwie te strony. Mamy tutaj x kwadrat, a więc my już wiemy, że będziemy mieli dwa rozwiązania. Jedno będzie po prostu dodatnie, jak spierwiastkujemy, to jedno rozwiązanie będzie ze znakiem dodatnim, drugie będzie ze znakiem ujemnym. Czyli pierwiastek z 25 szesnastych to jest albo 5 czwartych, albo minus 5 czwartych, tak? Bo obydwie te liczby podniesione do kwadratu dadzą nam 25 szesnastych. No to jeszcze raz sobie przećwiczmy tutaj na tym przykładzie. Od razu możemy niewiadome zostawić po jednej stronie, liczby przeniesiemy na drugą stronę, czyli będziemy mieli 100x kwadrat jest równe 81. Pozbywamy się setki, czyli dzielimy przez 100, czyli x kwadrat jest równe 81 setnych. Znowu pozbywamy się kwadratu, a więc obustronnie pierwiastkujemy, czyli albo x będzie równe 9 dziesiątych, bo pierwiastek z 81 to 9, a pierwiastek ze 100 to 10, albo nasz x jest równy minus 9 dziesiątych. No to jeszcze sprawdźmy sobie na tym przykładzie. Znowu robimy w ten sam sposób. 9x kwadrat będzie równe po przeniesieniu na drugą stronę minus 1. No to pozbywamy się naszej dziewiątki, czyli dzielimy obustronnie przez 9 i x kwadrat jest równe minus 1 dziewiąta. No to teraz chcemy się pozbyć kwadratu, wykonując oczywiście pierwiastkowanie.
Ale zauważcie, że byśmy mieli wyciągnąć pierwiastek z liczby minusowej, a nie ma takiej liczby, która podniesiona do potęgi drugiej da nam liczbę ujemną, tak? Czyli tutaj jest brak rozwiązania. Po prostu nie można wyciągać pierwiastka kwadratowego z liczby ujemnej, dlatego tutaj mamy brak rozwiązania. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że ten filmik pomógł Ci zrozumieć, w jaki sposób jeszcze można rozwiązać te równania kwadratowe. Przypomnę, że na moim kanale znajdziesz też inne filmiki poświęcone funkcji kwadratowej. Zapraszam do oglądania i subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam.